Przepraszam za chrypkę, ale trochę wreszcie po długiej przerwie udało się, udało się wyjść. I, i co mamy? Sobota rano, jakieś oznaki imprezy. Warto sprawdzić, czy coś nie zostało zgubione. Trochę wieje dzisiaj, więc wiatr może nam przeszkadzać, ale nie przejmujemy się tym. Żeby nie było, że wszystko po staremu, to dzisiaj, dzisiaj test. Test w wodzie, mianowicie panel, panel od słuchawek Deusa, czyli Deus Light dzisiaj w akcji. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica w porównaniu do panelu O R X. Zakładam rękawiczki i do pierwszego dołka. No i na oko mamy ładną, ostrą puszeczkę na nóżkę. Super. Tylko tak dalej. Tutaj następna. A nie, to od tej kukurydzy tutaj. Tutaj kieliszek plastikowy. Masakra. Umiecie przynieść pełne, to czemu nie wyniesiecie tego wy? Ale jest naprawdę wyjątkowo czysto. Sezon niby w pełni, a tu nie ma nic. Coś tutaj popierduje. No i proszę.
Mamy aż pięć groszy. Pływające aluminium. Boże, co tutaj jest? Tutaj jest wszystko. Powinno być, mówiłem, kapselek namysłów. Tu chyba zrywka będzie. Tak jak mówiłem, i to pół. Jeszcze coś tutaj popierduje. Nietypowy dźwięk. Mam. No. Już myślałem, że serce zabiło. <laughs> A to od tych tymbarków. A tu jest jeszcze coś metalowego. O, bardzo duże. Gwóźdź. I sówka do włosów. O, jest tu, ale jest kapsel. No. Wykopałem. Co? Tak, tak jak mówiłem, kapseloza. Euro Chorwacja, Browar Witnica dwa tysiące dwudziesty. Ale kurczę, biją te nowe kapsle. Świeże. Kolejny do kolekcji. Coś mi tutaj popierdywało dość ostro. Hm. Masakra. Aż jeden grosz. I chyba to była ta folijka. No ale tu jeszcze jest sporo kapsli. Coś tu się wykopało. I co? I nic. Uciekające folijki. Już słyszę te kapselki. Chociaż chyba bardziej mi to teraz na zrywkę pasuje. Ale przyjemnie. Przyjemnie. Wykopałem. No nie. Jednak kapselek. Wydawał taki sygnał właśnie. Dobra, moje pierwsze wrażenia o Deusie. Wydaje mi się, że jest, znaczy się nie wydaje, tylko na pewno jest bardziej stabilny. Naprawdę. Największą robotę w tym wszystkim jednak robią tony.
O R X jest okrojony do trzech tonów. Kolejne drucisko. A tu jednak mamy full. Też jakieś żelazo. Uwierzcie mi, po dwudziestu minutach chodzenia zacząłem rozróżniać już kapselki, zrywki, okładka sprężynowa. Jedyne co mnie martwi, że to jezioro jest tak czyste. Kolejna wsówka do włosów. Może żadnej konkretnej monety, że o biżuterii nie wspomnę. Chyba to mamy. No proszę, co to tutaj? Hej. Proszę, część jakiś bram... O, się rozsypuje. <laughs> Kamyszki świecą. No, ciekawe. Wyczyścimy, zobaczymy w domu. Taka drobnica. O ja, tu ale kapsel. Już się przestraszyłem, taki dźwięk dał. Dobra, mamy to coś piszczące. Tu teraz mamy drucik. Tego to się tu w ogóle nie spodziewałem. Marceli Nowotko. dwadzieścia złotych. siedem sześć. Pozdrawiamy. O, a tu jeszcze coś jest. No to, to, to już jest w ogóle zaskoczenie. C C C P. Matko Boska. tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Fajne. Śruba. Tam gwóźdź. Chyba tam nakrętka. A tu mamy pana gwoździa. Pana dziesięć groszy. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze mamy tu jakiś metal. Ale coś tak jakby pod tym metalem biło innego. No. I tak jak mówiłem, depozycik.
pięć groszy. Który rocznik? dwa tysiące cztery. Pozdrawiamy. To ty tak tu wariowałeś. Nauka owocna. Porównanie Deusa, w sumie słuchawek W S cztery do R X-a uważam za... Hmm, w sumie co za co uważam. Sama konstrukcja słuchawek i wykonanie ich nie są warte ceny, które kosztują. Jednakże możliwości, jakie daje, już są warte swojej ceny. Zakup W S cztery do, na wymianę z panelem O R X uważam za dobry manewr, że tak powiem. Pracuje mi się jeszcze lepiej. O R X-em mi się pracowało dobrze, ale teraz pracuje mi się jeszcze lepiej. Rozróżnienie kapsla, zrywki od czegoś wartościowszego jest bez porównania lepsze. Także polecam. Nie jesteście zdecydowani, znajdźcie może kogoś, kto wam pożyczy do przetestowania, bo jak mówią, że O R X to okrojony Deus, nie wierzyłem w to. Mówiłem bajki. Teraz jednak uważam, że to prawda. Sam panel jest do niczego nam potrzebny. Takie dźwięki, jakie daje to maleństwo, w zupełności wystarczają. W zupełności wystarczają do tego, żeby określić, co kopiecie. Dzisiejsze fanty najbardziej przerażają takie rzeczy w wodzie. Takie i takie. To mnie przeraża. Wpadła tam jakaś biżuteria, gdzieś ją tutaj widzę. Takie błyskotki z bazaru. <laughs> Ale cieszą. Dawały całkiem inny sygnał. Parę monetek też wpadło. Ale baterie podładowane. Życzę miłego weekendu. Dzień się zaczyna, sobota. I pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Do następnego.